Witam serdecznie, moi drodzy. Czosnek niedźwiedzi dzisiaj na tapecie. Wiem, że u niektórych z Was, zwłaszcza bardziej na południu, ten czosnek już jest, już można go pozyskiwać, już jest ten okres, kiedy w zasadzie się już nawet może kończyć. Nie, kończyć to jeszcze nie. Ogólnie, jeżeli podawane są daty, na przykład od kwietnia do maja zbiór, to najczęściej w tym okresie jest kwitnienie. Czasem zbiera się rośliny przed kwitnieniem, ale w tym przypadku, kiedy kwitnie czosnek, to powinniśmy go wtedy pozyskiwać. Jeżeli zrobimy to wcześniej, będziemy mieli gorszej jakości materiał, a gdy chcemy ususzyć, to może nam się po prostu materiał zepsuć. Dlatego też podaje się często obok terminu zbioru, podaje się właśnie, że zbieramy na przykład w czasie kwitnienia. Więc nie sugerujemy się wtedy datą, bo tak jak mówię, na południu, na początku kwietnia już będzie ktoś miał czosnek do zbioru, na przykład, a na północy no, trzeba będzie poczekać kilka tygodni jeszcze więcej. Także, a poza tym u nas indywidualnie na naszym terenie to też będzie inaczej wyglądało, więc no, w moim przypadku jest to troszeczkę później. Wiadomo, że czosnek niedźwiedzi oczywiście możemy sobie wyhodować u siebie, tak jak i ja to robię. Natomiast ale większość ludzi oczywiście nie będzie miało takiej możliwości, więc gdzieś pewnie macie tereny, gdzie sobie taki czosnek możecie pozyskać. No to nie będziemy codziennie oczywiście latać za tym czosnkiem, żeby coś z niego robić, tylko idziemy i zbieramy sobie jakąś tam ilość, która nas interesuje. Oczywiście nie możemy przesadzać, czosnek jest pod częściową ochroną, po prostu nie możemy go z jednego terenu jakoś tam całkowicie wytrzebić. Więc, a to też nie ma sensu, moi drodzy, bo czosnek niedźwiedzi nie jest aż tak, nie wiem, popularny może jest w porównaniu do czosnku zwykłego, do ząbków czosnku, które spożywamy, ale nie jest on jakoś, nie wiem, w czymkolwiek lepszy od zwykłego czosnku, więc nie ma do końca sensu. Jest po prostu na niego moda. No ale okej, wykorzystujemy tą sytuację, więc ja robię tak. Jak już jest tylko możliwość, ścinam prawie wszystko, myję, suszę tylko z wody, mniej więcej, nie jakoś dokładnie. Chodzi o to, żeby jak najszybciej te liście znalazły się w zamrażalce. Im szybciej to będzie, tym dla nas lepiej. I jak zbieramy sobie dużą ilość, właśnie, no to to jest najlepsza opcja, żeby później można sobie z tego czosnku coś robić. Nie musimy od razu ładować, wiecie, przygotować słoiki i robić cały dzień wolnego, żeby to ogarnąć. Z reguły jak chcemy sobie zrobić pesto. Tylko to wszystko możemy robić sobie później, bo zamrażanie to jest najlepszy sposób na konserwację produktu, który pozyskujemy. Czyli chłodzenie, zamrażanie, najlepsza opcja. I na spokojnie, kiedy jest to sobie w zamrażalce, są liście czy też owoce, możemy to wykorzystać, kiedy będziemy mieli po prostu czas. I ja właśnie tak też zrobiłem. W tym momencie widzicie, jak Wyszło mi 3 torebeczki takich liści czosnkowych i jak mnie najdzie, to po prostu sobie z nich zrobię co? Zobaczymy. Jeżeli robicie pesto, moi drodzy, porozmawiamy sobie tutaj o dwóch rzeczach przynajmniej, czyli pesto i odrobaczanie. Do robienia pesto oczywiście możemy sobie zrobić słoiki, ale czemu nie robić to tak, jak dawniej to robiono w naturze, czyli po prostu mam ochotę, to idę dzisiaj i zrywam sobie kilka listków i robię sobie pesto na świeżo, na bieżąco. Taką ilość, jaką dzisiaj chcę zjeść, a nie robię słoików nie wiadomo ile. Możemy zrobić to zresztą niedokładnie, znaczy w zły sposób. Pamiętajcie, że czosnek ma substancje, które wpływają na tłuszcze, więc te tłuszcze są utleniane i są niszczone. Jeżeli nie dodamy tam soli, no możemy sobie zrobić krzywdę w przyszłości. Tak jak robimy sobie masło czosnkowe, to najpierw ucieramy ten czosnek z solą, a później dodajemy sobie masło i to nam gwarantuje, że to masło nam nie zjełczeje, nie zepsuje się. Więc no, sól w tym przypadku jest niezbędna i trzeba mieć to na uwadze. Natomiast jeżeli chodzi o odrobaczanie, no to na takiego chłopa jak ja to 150 gramów liści by potrzeba. Na kogoś, kto jest troszeczkę delikatniejszy, mniejszy, no to 100 gramów i trzeba by te liście zjeść. Zjadać sobie, zjadać w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu minut trzeba by te liście sobie zjeść. I to, co jest bardzo istotne w takim przypadku, kiedy się odrobaczamy, a myślę, że wiele osób o tym nie pamięta, i to jest najistotniejsze w tym wszystkim. Jeżeli robimy sobie taką jedną petardę odrobaczającą, to musimy, moi drodzy, skupić się na tym, żeby w przeciągu kilku godzin wydalić z siebie to wszystko, co zabijemy. A żeby to zrobić, po pierwsze musimy mieć drożny układ, czyli jelita muszą być oczyszczone. Jeżeli ktoś ma problemy z wypróżnianiem, to nie powinien się odrobaczać. Raczej, chyba że pod okiem specjalistów, ale tak czy inaczej, albo robimy sobie lewatywkę. Ogólnie trzeba się po prostu do tego przygotować też mentalnie. Czyli oczyszczamy jelita wcześniej, przyjmujemy w tym przypadku liście czosnku i po 2-3 godzinach musimy się, że tak powiem, na siłę wypróżnić. Ale żeby zrobić to skutecznie, no to trzeba by użyć jakiegoś środka i tutaj możemy sobie już, ja wiem, niektórzy mają w domu różnego rodzaju sole, ale najlepiej pójść sobie do apteki, kupić gorzką sól. Na opakowaniu macie wszystko podane, jak zrobić, tak żeby doprowadzić do szybkiego wypróżnienia.
I wtedy możemy myśleć o tym, że po pierwsze się odrobaczyliśmy, po drugie jesteśmy w miarę bezpieczni. Bo tutaj nigdy nie wiadomo tak naprawdę. A kiedy zabijamy pasożyty, wiele jadów się wydobywa i te jady są dla nas niebezpieczne, czyli po prostu żeby się nie zatruć dodatkowo i nie pogorszyć sobie sprawy, musimy się bardzo szybko, tak jak mówiłem, w ciągu 2-3 godzin wypróżnić. Znaczy po 2 godzinach stosujemy środek, a kiedy on zadziała, no może być różnie, ale musi zadziałać. I musimy się pozbyć resztek, bo mogą się pojawić bakterie, wirusy, grzyby, to wszystko z pasożytu będzie wychodzić. Dodatkowo, moi drodzy, a jeszcze z bakterii to też wychodzą kolejne jady i to wiecie, to się wszystko może kumulować, więc musimy się wypróżnić. Ale też nie każdy może takie sole przyjmować. No jeżeli mamy problem z jelitami, to trzeba uważać, nie? Żeby sobie znowu krzywdy nie zrobić. Jak czujesz, że boisz się, że jest to dla ciebie niebezpieczne, to po prostu tego nie rób. No, straciłem wątek. Aha, no i co jeszcze warto stosować w tym czasie? Można kilka dni wcześniej. Nawet warto stosować zioła czyszczące krew. A jak mamy opcję taką z natury, no to ho, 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 jak najbardziej. I kilka dni, 3-4 dni jeszcze po, tydzień czasu po pić takie zioła oczyszczające krew. No, pomoże nam to dużo, dużo. Bardzo nam pomoże w tym, żeby wypróżnić, wydalić z siebie to wszystko, czego nie chcemy. Jak się oczyszczać, to konkretnie. No. No, czyli zioła moczopędne, czyszczące krew. Możemy sobie kupić gotową mieszankę, możemy sobie zrobić samemu. Pić pokrzywę, pić nawłoć. No, są też zioła saponinowe, ale nie chcę tutaj bardzo, wiecie, podawać wam przykładów, bo wiem, jak niektóre osoby reagują. Po prostu lecą później do sklepu i kupują przeróżne dziwne rzeczy bez sensu. Kupcie sobie mieszankę czyszczącą krew, na pewno taką znajdziecie i jesteście bezpieczni. No, moi drodzy, to byłoby chyba na tyle, więc czosnek niedźwiedzi polecam od razu zamrażać. Chyba że chcecie od razu przetwarzać, ale im świeższy produkt, a takie mrożenie będzie powodowało, że przez kilka miesięcy możemy sobie trzymać te liście, więc kiedy zrobimy sobie za miesiąc pesto z takiego mrożonego, to będziemy mieli praktycznie prawie tak, jakbyśmy zrobili zaraz po zerwaniu sobie takie pesto, czyli świeżutkie, a nie przechowywać, to nie wiadomo, jeszcze może nam nie wyjść później. No. <laughs> Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy. Trzymajcie się, cześć.